Proszę Państwa, tutaj wierzba jabłkowa i jest w tym rozkwicie tych kotków. Kotki właśnie na tej wierzbie to o. To jest już czas powiedzieć, że święta tuż, tuż, Wielkiej Nocy, bo tutaj wierzba już te kotki ma. Już wcześniej nawet były, tylko tak nie widać było. O, tu jest kilka tych kotków tutaj na... Ojej, pełno jest tych kotków i one tu normalnie zwiastują, jak to się mówi, wiosnę. No popatrzcie Państwo, mamy wiosnę już tuż, tuż, bo i zbliżają się tutaj te, o, właśnie, zbliżają się te kotki, ja tu widzę, o, wiosna tuż, tuż i kręcimy, bo ona tutaj, o, może tak rusza się, ale dlatego ją pokazuję, bo tu jest ich więcej. O, proszę Państwa, jest, o, jest, może tak drżeć, nie? Drży i dlatego, o. Zwiastun wiosny jest tu u nas w ogrodzie. Naprawdę. O. Jest, jest. Jest zwiastun. O, teraz ostrość lepsza i pokazuje to niebo, te chmury. Tak, tu jest na tym normalnie jak na połoninie, proszę Państwa. Jak na połoninie. Piękna pogoda. Gdzieniegdzie może nawet sypnąć gradem, bo to widać te chmury gradowe. O, tam.
Gdzie tutaj pokazuje się, tam jest ta chmura gradowa i ona tu rozporo posypuje nam saletrą. <laughs> Gdy tam na polu nie widać tego nawozu, to tutaj jest, nie? Bo posypuje. Raz jest słońce, tak jak w marcu, raz jak w garcu. O, w marcu jak w garcu. Raz jest zimno, raz jest ciepło, raz pięknie. O, no właśnie. O, mamy wiosnę, to też pokazuję tą gałąź, kurczę, od tego, od wierzby jabłkowej. No, piękna wierzba jabłkowa i tu sobie idę. No, pokazuję tą gałąź. Zwiastun wiosny w naszym ogrodzie. Jest pięknie. O, i tak dalej. O, widzą Państwo te pąki. O, ładne pąki. No, tutaj może tak. I tu se tak pójdziemy, bo normalnie, o, pokazuję tutaj jeszcze różne szczególiki. O, tak. Tego słońca tu nie mamy, troszeczkę się przedziera, ale bardzo mało. Bardzo mało. I zwiastun wiosny jest tutaj. I my już to pokazujemy. O. O, widzicie Państwo? Zwiastun wiosny jest. O, idziemy. O, o, piękna sprawa. Tam. O, słoneczko trochę dochodzi. I tak dalej. Jest. Zwiastun wiosny jest. O. No tak. O, idziemy tą ścieżką. O. Może gdzieniegdzie będzie troszeczkę pokazywać tę, czy tę. O. I idziemy. <laughs> O, proszę bardzo. Jest tutaj wiosna, wiosna.
Piękniejszy zaraz dzień. Wiosna, piękniejszy dzień. Bo nawet cieplej jest, to się człowiek bardziej normalnie ożywia i zdrowieje. Bo wystarczy troszeczkę słoneczka, proszę Państwa, i już, o, zaświeciło trochę słoneczko, ale jeszcze nieczytelnie, tak? Jeszcze nie ma tej ostrości. No. O. Zwiastunek wiosny jest. No. O. I tutaj tak. O. Jest zwiastun wiosny, jest. Jest. O. Najprędzej zakwitają właśnie te wierzby jabłkowe. Piękny kolor. O. Tu jest zwiastun wiosny. I ja jestem tutaj. Pokazuję tam tą panoramę pod lasem. Nie wiem, czy będzie widać. O. To jest. O. Teraz widać. I zwiastun wiosny jest tutaj. O, tam, jak się rozpoczyna ten zakręt, widać robinię białą, najstarszą tutaj. Tutaj jest normalnie, o, bardzo pięknie, a będzie jeszcze ładniej. O. I każdy dzień dzisiaj, włącznie z dzisiejszym, będzie coraz to cieplej. Mówię Państwu, że będzie ciepło. Troszeczkę to przejdzie ta normalnie mieszanina i będzie znacznie cieplej. To ja już mówię, bo odczuwam to. <laughs> No.
<laughs> Każdy zdrowieje jak... O, na polach widzę tutaj, na polu już jest owiesek zasiany z jęczmieniem. Nie wiem, czy nie wymarznie, ale na razie jest zasiane. Piękne pole. Jakiś gospodarz tu zasiał. Normalnie. No i tak dalej. Taka polana. Tutaj. O. Zobaczymy. O. I piękny dzień. Normalnie wiosenny. Takie przedwiośnie. Jeżeli o. Przedwiośnie. Tu mamy zwiastuna przedwiośnia. No. I teraz o. Tutaj widzę. Jest pięknie. O. Piękny krokodyl. Tutaj widać jego normalnie gabaryty. O, ładnie. Jak się zazieleni, będzie pięknie. Ten krokodyl tutaj jest, tam jest łódź. No, nie wiem, czy to będzie widać, ale to bardzo nieznacznie widać jest, bo to jeszcze początek tego przedwiośnia takiego. Jeszcze się nic nie wydarza tak dokładnie. Wszystko uspokojone. No, albo aby ta wierzba jabłkowa, ona te kotki tutaj wypuszcza i to jest największy zwiastun wiosny. Tak mówię. O, o, mamy je. Aha. Tak. Mhm. No. To jest pięknie.